Dzień dobry, nazywam się Albert Gut. Jestem dyrygentem Miejskiej Orkiestry Dętej w Kobyłce. Orkiestra liczy ponad 30 osób i działa już od ponad 12 lat. Została powołana przez ówczesnego dyrektora Miejskiego Ośrodka Kultury, pana Andrzeja Zbyszyńskiego. Zapisując się do naszej orkiestry, masz możliwość nauczenia się gry na jednym z takich instrumentów jak flet, klarnet, saksofon, trąbka, puzon, tuba, a nawet perkusja. Serdecznie zapraszam.
Cześć, jestem Klaudia i gram w orkiestrze od początku jej powstania. Zaczynałam grę na klarnecie, potem przeniosłam się na saksofon altowy. I już same te dwie informacje mówią o tym, jak fajnie musi w niej być, skoro jestem w niej już tyle lat, od dzieciństwa do wczesnej dorosłości. I sam saksofon altowy jest świetnym instrumentem. Nie dziwię się, że jest taki popularny i atrakcyjny, bo gra na nim jest bardzo przyjemna, nauka tak samo. Partie, które dostajemy w nutach, zawsze są dla mnie najciekawsze. No i sam dźwięk jest bardzo przyjemny dla ucha. A do tego wszystkiego każda próba wiąże się z kupą śmiechu i żartów i spotkaniem już ze znajomymi, tak na dobrą sprawę. Uwielbiam moją sekcję saksofonową i mam nadzieję, że dołączy do nas jak najwięcej nowych osób. Zapraszam do naszej wspólnej orkiestrowej przygody.
Cześć, jestem Mateusz, mam 11 lat i gram na perkusji. Moją przygodę z perkusją zacząłem wtedy, kiedy tata się mnie zapytał, czy chciałbym grać na jakimś instrumencie. Ja odpowiedziałem tak, chciałbym grać na perkusji. Wtedy pojechaliśmy do MDK-u w Kobyłce i zapytał się mnie o to samo Albert Dyrygent. I się zapytał się: Mateusz, chciałbyś grać na jakimś instrumencie? Ja odpowiedziałem tak, chciałbym grać na perkusji. I tak zaczęła się moja przygoda z perkusją. Dzisiaj gram w orkiestrze i gram tak. I teraz mogę zagrać też coś popisowego.
Cześć, nazywam się Melania i mam 10 lat. Od 8 miesięcy uczę się grać na flecie poprzecznym w Miejskim Ośrodku Kultury w Kobyłce. Granie na flecie sprawia mi dużo przyjemności i radości. Teraz chciałabym Wam zagrać kawałek utworu Halleluja.